Czy kiedyś próbowałeś świadomie coś przeżyć? Czyli kiedy jest ci smutno, że nie będziesz pozbywać się smutku, ale spróbujesz ten smutek świadomie przeżyć. Że kiedy czegoś nie chcesz i czujesz wielki brak, to spróbujesz świadomie to przeżyć. Że mam wielki brak w sercu i spróbuję go przeżyć. Spróbuję oswoić tę myśl, przytulić, że nie mam czegoś, co chcę. Że czuję smutek na przykład, że próbuję go oswoić, że czuję jakiś wewnętrzny ból i chcę go przeżyć i go oswoić. Nie ma możliwości, by jakąkolwiek z tych rzeczy przeżyć, nie mając wdzięczności. Wdzięczności za to, że przeżyję, jeżeli czegoś nie będę mieć. Wdzięczności za to, że mam tak wiele, że mogę się rozejrzeć po pokoju i zobaczyć, że mam tak wiele. Wdzięczności, że Bóg mi ufa, bo nie wszystko mi daje i wie, że to nie spowoduje, że ja odejdę od Niego. Że daje mi taką wielką szkołę uczenia się, przeżywania świadomego wszystkiego, co w życiu się dzieje. Nie życia w ten sposób, że muszę zaspokoić, muszę zrzucić, muszę odsunąć, ale że staję się osobą przytulającą, przygarniającą, taką maryjną, mówiącą tak, mówiącą fiat, że staję się, że przeżywam ból i okazuje się, że wcale on mnie nie zabił, że przeżywam brak i okazuje się, że nie umarłam z głodu tego braku, że dużo rzeczy może się dziać i to buduje we mnie siłę. Ja zrobiłam cały cykl o silnej psychice, ale tak naprawdę to, co buduje, zobaczcie, silną psychikę w człowieku, to to, że on jest taki przytulaśny, że przytulasz to, co jest i mówisz, zasnę z tym, obudzę się z tym i oswoję to. I jest to możliwe dzięki wdzięczności, takiej prostej. Jestem Ci wdzięczna, Boże, za to, że tak mi ufasz i dajesz mi tak trudne rzeczy i wiesz, że sobie z nimi poradzę. Wierzysz we mnie, trzymasz kciuki i mówisz, Ewa, dajesz, jestem z tobą. Wszystko, co potrzebujesz, żeby dać radę, masz. Boże, jestem Ci strasznie wdzięczna, że tak mi wierzysz i ufasz.